Cześć, Zosiu. A któż to chowa się za drzewem?
Czterdzieści pięć złotych.
O tak, siedzi na strzyżonym krzaku. Widzisz, Goofy? Naprawdę nie ma się...
Ci oto chłopcy przy...
Ona tam taszczy.
Mm, ładnie pachnie.
Ej, bądź działko!
Czekamy, aż się załaduje. Jak się załaduje, szukamy gry.
Cześć, Zosiu. A któż to chowa się za drzewem?
Yeah, the only moon I've got is on my butt.
Gross, dude!
My new friends gave it to me! It's one of their...
Lalo, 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 lalo.
Pan Sebastian jest!
Mike i jego kumpel człowiek.
Skręcać go w sprężynę mogę! To jest przyjaźń, co się zowie!
Brok, już!
Nawet przez trzy miesiące nie spłacać rat.
Jeden kredyt, dwie promocje, oprocentowanie siedem przecinek dziewięć i nawet trzy miesiące.
Ale tylko skąd wziąć Coca-Colę? Teraz jest sposób. Teraz idź do Żabki, a dostaniesz darmowe do...
Czy twój kolor jest wypłowiały? Blask stracił swą moc. Garnier Fructis Color Resist.
Bondziałko!
Cześć!
Co tu porabia?
Rat zero procent. Telewizor L C D L G trzydzieści dwa cale Full H D, M P E G cztery, dwa wejścia H D M I.